Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj unboxing czegoś, co w żadnym boksie nie przyjechało, tylko przyjechało oczywiście na palecie, zastreczowane, czyli tokarka H D dwieście pięćdziesiąt firmy Hager. Lecimy. Ponad miesiąc czasu czekania jest, słuchajcie, u nas. Ja już się nie mogę doczekać, żeby to rozpakować. Pozwólcie, że najpierw to zrobię. Powinienem chyba naostrzyć ten nóż już. Dzisiaj przyjechał kurier. Dobra, to będę wyrzucał tutaj. Każdy lubi robić tą czynność, prawda? Rozpakowywanie nowych maszyn, które jeszcze pachną olejem. To jest to, co, jak to niedźwiadki lubią najbardziej, nie? Tygryski. Dobrze, zobaczcie, jak zrobiono, jak rozwiązano tutaj samą podtrzymkę i jej montaż. Tutaj jest taka śruba zabezpieczająca na samym końcu, którą jeśli wyciągnę, to pozwoli mi wy-, wyciągnąć Cały element dociskowy. Tutaj mamy dolny docisk, później coś, co jest no taką ochronką dla wiórów, górny docisk i tutaj kawał stali, który jest w samym, w tej dolnej części podtrzymki. I cały, cały montaż to jest, słuchajcie, naprawdę banalna sprawa. Przekładamy to przez łoże tokarki, tak żeby nam weszło w to miejsce. Ten płaskownik tutaj wkładamy. Teraz ta śruba zabezpieczająca. I zobaczcie, już tam się przesuwa. A tutaj na dole jest ta wajcha. Teraz będziecie widzieć, zabezpieczająca. Cyk, już jest wszystko zablokowane. Czyli pach, pach. Nieźle to jest wymyślone, nie? Naprawdę bardzo prosta sprawa. No i sama podtrzymka wygląda tak. Więc kolejny element tej układanki jest na razie zamocowany. Bierzemy się za konik. Montaż konika myślę, że dość prosty. Widzicie tutaj, jest to na razie zakręcone, więc wystarczy to przełożyć tutaj przez łoże. Wydaje mi się, że przeszło. Teraz sobie możemy obrócić. Tak, oczywiście obróciłem, że w tą stronę obróciłem. Parę kilo to waży. Ok, obracamy. Wszystko jest też nastawione, co fajnie, więc wystarczy to nałożyć i już mamy blokadę zrobioną. Elegancja Francja, wszystko działa. I została ostatnia rzecz, silnik jest obrócony nie w tą stronę. Tutaj na dole jest taki trzpień, luzujemy to, odkręcamy. Teraz z tej strony jest taka wajcha luzująca. Możemy to obrócić. I teraz ten trzpień ustalający od spodu nam to ustali z powrotem, żeby to wszystko było oczywiście w jednej osi.
Dobra, dokręcone, blokujemy i gotowe. Hager trafił na miejsce końcowe. Widzicie, że ona jest jeszcze na palecie. Tutaj jeszcze jakieś roszady na pewno będę robił, żeby nie przeszkadzało też przy prasie. Jest to dosyć blisko, więc tutaj oczywiście za chwilę będzie potrzebna szafka na jakieś akcesoria, ale to temat zupełnie na inny film. Nie ściągam jeszcze tego z palety, ponieważ będą tutaj prawdopodobnie potrzebne wibroizolatory. To też może dziś osobno opowiem o tym temacie. Nie mam pojęcia jeszcze, jak ona, słuchajcie, zacznie się tutaj zachowywać na podłodze, która nie jest przecież betonem. Boję się, że będą tutaj przechodzić wibracje na całe pomieszczenie. Jak to opanuję, posprawdzam wszystko, to myślę, że temat kolejny właśnie na film, bo to jest ważna sprawa, jak zrobić, żeby ta maszyna przy dużych obrotach nie miała drgań. Bo tak być musi, nie? Odpalamy. Nie ma sprawy. Patrzę tylko, jak jest pasek na środkowym przełożeniu. Stop jest wyciśnięty. Mamy też tutaj regulację prędkości. pięćset obrotów. Drugi bieg to jest tysiąc dwieście obrotów i maksymalnie dwa tysiące dziewięćset. Tak to wygląda, moi drodzy. Ja się niezwykle cieszę, bo to da pole do popisu przy większych realizacjach, które oczywiście planuję i na które oczywiście Was już dzisiaj zapraszam serdecznie. O samej tokarce będzie zupełnie osobny film, bo to jest e, bardzo ciekawa maszyna. Sami zobaczycie. Ja dziękuję, że poświęciliście parę minut na ten film i do zobaczenia już wkrótce za dni dwa lub trzy. Zależy, który dzień ten pójdzie. Na razie, cześć.